Za dużo systemu w tym smutnym jak pizda anarchizmie polskim.
Nie jest tak, czarnuchu?
Siemaelo, siemaelo, Radio Anarchia, przebijałem się przez ten systemowy bełkot w sieci. Komentarz na temat wyborów we Francji, wielkie poruszenie w świecie neoliberalnym, co to się stało, porażka demokracji, kompromitacja demokracji, rzut na tyłku demokracji. Natomiast głos anarchistyczny mówi zupełnie co innego. To właśnie było zwycięstwo demokracji. <clears throat> Demokracja ma taką wadę i ma ich oczywiście o wiele więcej, ale przede wszystkim taką, że nie zawsze większość ma rację. Hitler też zdobył większość w demokratycznych wyborach, podobnie jak Kaczyński. Teraz Le Pen. Na trzecim miejscu w Niemczech jest AfD. Trump odzyskuje, że tak powiem, drugi oddech. Także tak właśnie na tym polega demokracja, tak? Dochodzi do jakichś tam problemów, dochodzi do jakichś takich sytuacji skrajnych. Od razu odzywają się skrajne instynkty, na które mogą polegać politycy, jeżeli chodzi o swoich wyborców. Donald Tusk swój sukces wyborczy też określa po prostu antyimigranckiej polityce. Natomiast jeżeli chodzi o same wybory, czy one zmienią coś na tle politycznym we Francji, jak i na tle politycznym w Europie czy na świecie, nie sądzę. Nie wydaje mi się, ponieważ jak mówiła Emma Goldman, gdyby wybory mogły coś zmienić, dawno byłyby zakazane. Można tutaj szybko wymienić, przypuśćmy, ostatni przypadek PiS, który obiecywał walkę z nielegalną prywatyzacją mieszkań. Na początku wyglądało to wszystko bardzo buńczucznie, natomiast w końcu końców został wchłonięty przez neoliberalne mafie w swoje struktury i sprawa dzikiej reprywatyzacji bardzo szybko ucichła. Także nie da się w obecnym świecie odejść od neoliberalizmu, ponieważ po prostu jest on tak zakorzeniony w ludzkich głowach, że bardzo ciężko będzie cokolwiek z tych mózgów jeszcze wyklepać w pracy.
Kolejny poranek, a my ramię w ramię razem z kolegami zmieniamy rzeczywistość, bo być sobą znaczy być anarchistą, bo być sobą znaczy być anarchistą, bo być sobą znaczy być anarchistą, bo być sobą znaczy być antyfaszystą. Oj!